Hej, siemanko, witam wszystkich z tej strony Morwin, a to jest Ghost Recon Online, drugi odcinek mojej serii luźnego grania w tą grę. Ogólnie rzecz biorąc, doszedłem do wniosku, że mam czas, mogę sobie spróbować nagrać odcinek drugi, więc aha, przepraszam. Dzisiaj właśnie dla odmiany, nie, dobrze powiedziałam, dla odmiany zagram sobie zwiadowcą. Pokażę wam moje uzbrojenie jako zwiadowca, czyli to jest M24SV, daleki zasięg, ma tam daleki zasięg. Jest to może co prawda snajperka na poziom 5, Boże, pierwszy, ale ja mam siódmy, ale nadal bardzo ją lubię. Mam kloaka, granaty, jestem wyposażony w granaty, dwa, nie, pięć, przepraszam, pięć granatów, czapkę domyślną, pistolet, chwileczkę zamienię sobie, zabiorę szturmowcowi, bo ja tak ten biedny pistolet, tym biednym pistoletem tak miotam. <laughs> Zawsze jak gram, to biorę sobie ten lepszy pistolet, czyli USP-45. No i czy mogę sobie coś nałożyć na to? A, już jest nałożone. Nałożone są już te rzeczy. Dobra, więc bez zbędnych wstępów tutaj stworzę sobie mecz. Markov Station. Pewnie jak zwykle nie będzie to Markov Station, ale niech będzie. Muszę się walczyć ze słuchawkami. Okej, sobie potrenuję. Dawno snajperem nie grałem, więc z zwiadowcą, więc doszedłem do wniosku, że potrenuję sobie. Potrenuję sobie na może na jakimś dalszym jakimś dalej, żebym tam w 130 metrach. Okej. O, 127 ładnie. No i tutaj gorzej troszeczkę. Mówię, no ja snajperem jest to moja jedna z lepiej, mówię, rozwiniętych klas. O, teraz to wszedł już. Główka weszła. Ła, co ja zrobiłem? Dobrze, że to nie jest prawdziwy mecz, bo już bym zdradził swoją pozycję. O, ładnie, 116. Niestety nie krytycznie. Mam nadzieję, że nie będę w tym odcinku gubić wątku, tak samo jak robiłem to w moim poprzednim odcinku, gdzie patrzyłem, że zacząłem o czymś mówić i po prostu zapominałem o wątku, który ciągnąłem, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie po prostu lepiej. Ogólnie rzecz biorąc, doszedłem do wniosku, że będę opowiadać wam takie historie troszeczkę, historyjki takie z mojego życia, żeby jakieś to takie było weselej. O! Baba Kława.
Mamy zwiadowca, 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 specjalista, zwiadowca, zwiadowca, specjalista. Więc ja takimi historyjkami będę właśnie chciał wam umilić po prostu oglądanie tych materiałów. Przygotowałem sobie wodę marki, której nie powiem, bo po prostu nie mogę. To była reklama. <laughs> Żartuję. Nie, chyba to, nie wiem jak to, jakie tam są, jeśli chodzi o... Nie, nie dołączę do twojej grupy. Będę zły. Okej, więc przywitamy się z teamem. O, PL! Wygramy ten mecz. To już jest wygrany mecz. Okej, jesteśmy. Ja sobie zajmę moją pozycję na górze. Ogólnie mam nadzieję, że tak jak ostatni odcinek obejrzycie ten odcinek Full HD, ponieważ już mogę nagrywać. Uj, tam już snajpera widziałem. O, pięknie wszedł kryt. Niestety nie dostanę za tego gościa już zabójstwa, bo jest to oczywiście rozgrzewka, w której po prostu nie... za którą nie otrzymujemy punktów. Ale myślę, że to dużo osób to już i tak wie. Tam już był gościu. Oracle. Uuu, i po raz kolejny. Pięknie, pięknie, jak ja kocham grać snajperem. I teraz idziemy w to samo miejsce, żeby jeszcze piękniej zdejmować przeciwników. Chciałem wam opowiedzieć między innymi taką historyjkę. Przemycić do tego zagrajmy, no bo tak można to nazwać. Oj, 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 już oberwałem. Aż, no niestety, nie udało mi się. Dobrze, dobrze, wszedł, wszedł, wszedł. Uuu, snajper, snajper mnie tam zobaczył. No niestety. Przemycić historyjkę z jednej z moich podróży z rodzicami do Grecji. Wiem, może wydaje się, że to jest trochę nudna rzecz, ale mam nadzieję, ale powiem wam, to jest króciutka historyjka, ale tylko taka może śmieszna trochę. Więc ja się uczyłem tam w Grecji, żeby móc podziękować przykładowo w restauracji, jak byłem za jedzenie po grecku, żeby po prostu pokazać, że nie jestem takim Że tak powiem, no... Nie wiem, jak to nazwać. Że... No nie! No nie. Dobrze. Ten gościu w tym momencie nie żyje. Żeby po prostu nie być taki nieobczajony i żeby móc podziękować za jedzenie. Tak po grecku. W tym celu więc nauczyłem się jednego słowa. Dziękuję. Brzmiało ono mniej więcej coś w tym rodzaju jak Evcharisto, czy coś w tym stylu. A, widzę cię, man. Nie ma. I właśnie w tym celu nauczyłem się takich właśnie słów jak Evcharisto. I jesteśmy w restauracji, w tym hotelu, w którym jeszcze... Kurde, kloak, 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 kloak. Aż, no nie. Nie, no i znowu mam 0,3 staty, piękne staty. Jak na progamera przystało. Więc właśnie chcąc nauczyć się, znaczy nauczony już tego słowa Evcharisto, muszę stanąć i dokończyć. Jesteśmy w hotelu, w hotelu, tam była przy okazji blisko restauracja. Ja tego gościa muszę zabić. I my tam sobie siedzimy. Podchodzi pani, tam mówimy, co podać, tam. Znaczy, mówimy dzień dobry, dzień dobry. Tam rodzice coś zamawiamy po angielsku, z tego co mi się wydaje. Kurde! Aż. No, było blisko. Było blisko. Zamawiamy coś tam. I my mówimy, i ja tak ładnie, mały byłem wtedy jeszcze, odpowiadam, proszę, ja odpowiadam Evcharisto, a co na to pani odpowiada? Proszę bardzo. Wiem, takie troszeczkę może aż tak strasznie śmieszne to może to nie jest, ale człowiek uczy się, <laughs> żeby móc ładnie powiedzieć dziękuję po grecku, a tu nagle taki <laughs> niefart, że kelnerka była Polką. Powiem tak mi się później śmialiśmy się z tego z mamą. No niestety przegraliśmy ten mecz. Tak się śmialiśmy z tego później. Wiem, może takie nie, jak się tego nie przeżyło, że tak powiem, na własnej skórze, to się tego nie jest to śmieszne, ale Ale no, mnie osobiście do tej pory, jak sobie wspominam ten moment, w pewien sposób mnie to bawi. Okej, więc tym razem pójdziemy dla odmiany dołem. Więc teraz przechodzimy już do komentowania. Przechodzę ja do komentowania. Nie będę już... Jeju, jeju. What the hell, co? Już stamtąd do mnie strzelają? Już mnie nie lubią? No co ja wam zrobiłem, no? Już mnie nie lubicie, no? Hejtery jedne. No, kucaj, kucaj, men, kucaj. Aha, tam jest snajper. Wybiorę się jednak tym razem górą tędy. Kucnę se. Może włączę sobie kloaka i... O kurde. Wow! Co to było? What the hell? Nie wierzę, ja go zabiłem. Tylko go zlagowało. Wow, wow, my god. Ależ to pięknie wyglądało. Wow, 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 wow. Włączę sobie kloaka. Spróbuję tych ziomeczków. Aż! No! Czary! Znowu. Aj. No nie, nie udało mi się. Nie udało mi się. Chciałem ładnie mu heada trafić, żeby go zabiło za pierwszym hitem, ale... Znaczy pierwszym shotem, ale mi się nie udało. Wow, to on ma coś szybką tą snajperkę. Z tego, co mi się wydaje, to jest ta podstawowa snajperka, więc w sumie to może być tak, że... Nie wiem, nie jestem tutaj znawcą broni w tej grze, więc nie powiem dokładnie, jaka to może być broń. Za to ja się osobiście boję, że mnie tu zaraz ktoś brzydko zabije. Ale tak czy siak, idziemy na pewno śmierć, na spotkanie do Jarego z klanu. Nie wiem, czy to się czyta Jary czy Jary, nie wiem. Ojeju, przejęli to?
Wow, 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 wow. Z piąchy mnie zabił, no. <laughs> Wow! Zostać zabitym z piąchy. No to nieźle musiał mi przyrżnąć. Jeśli zabił mnie z piąchy. Nie wiem, czy sobie nie zainwestuję w pop filtry do mikrofonu, żeby nie robić efektu pff na mikrofon. Nie robić efektu? Nie, chyba tak się nie mówi. Myślę, żebym nie pluł w mikrofon. Bo jednak czyszczenie tego później to nie jest nic ciekawego. Czy gdzieś tu będzie ten ziomeczek siedzieć? No tak łatwo nie odpuszczał. Okej, tu się spróbuję przegrupować. Noż, tak niewiele, tak niewiele. Mogłem go ze snajperki spróbować zabić. Jeden strzał i to byłby cios śmiertelny dla tego gościa. No niewiele, niewiele brakowało, to prawda, niewiele brakowało. I spróbuję sobie kloaka włączyć i 1-3 moje statystyki. No nie najlepsze. Spróbuję sobie... No... O, no nie. Przegraliśmy. Przegraliśmy rundę. Następny mecz, następna runda za 20 sekund. Ja sobie łyknę wodę. No Jary najlepszy snajper, przyznaję ci, gościu. Ogólnie ja tutaj w tą grę nie gram, żeby tak, że powiem, zwyciężać, żeby nie wiem, żeby nie wiadomo jak prograć, tylko żeby się cieszyć, żeby po prostu, że akurat nagrywam teraz, żeby dawać radość. Nie wiem, czy tak można powiedzieć. Żebyście miło spędzili czas, może powiem tak, o. No i gościu. Skacz. Skacz, skacz, skacz. Wow, wow! Kto go tam przepuścił? Nie, jak go nie zabiją, to naprawdę będzie coś niesamowitego. Ja tego gostka tam spróbuję zabić. Kulesia tego.
O, o! Wyczuwam tu snajpera. Snajpera wyczuwam tu ja. Wow! Wow! Wow, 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 dobra, ja się stąd wycofuję. Ale dobra, ale udało mi się jeszcze wsadzić kryta temu gościowi. Ja cię widzę, ziomeczku. Ja cię widzę. Morwin cię widzi! Raz, dwa, trzy, Morwin patrzy. Kurde. Łajajaj. SRS. Nie lubię tej broni, ona jest teoretycznie bardzo dobra. Jak mi zabije Jary, to zobaczymy, jaką on ma broń. Ogólnie jaka sytuacja 2-2, no nie najgorsze staty, nie najgorsze. Nawet w miarę dobrze. Tak zastanawiam się, może jakąś sobie inną historyjkę przypomnę. No nie, jakoś nie idzie mi to. Tam ziomeczek siedzi. Jak się tylko wychyli, to spróbuję. Wow! <laughs> Co to było? Dwóch naraz. Ja i on. Zdjęci za... Znaczy, w pierwszej chwili myślałem, że zostałem zdjęty jednym, tym samym strzałem, co tamten gościu, ale tak się chyba nie da, bo chyba tutaj nie ma ognia przy takiego, jak on się nazywa, przyjacielski? O! Ale granat, jest granat, jest, poszedł granat, który niestety mało dał. No dobrze, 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 ale ten gościu za każdym razem tam przychodzi. Ja muszę tam spróbować stanąć i spróbować snajpić. Zaraz. Ten i gościu idzie na dół, to ja sobie pójdę na górę. Na górę sobie pójdę.
Wow! Wow! Szybko mnie zdjął. Przyznam, bardzo szybko mnie zdjął. 2-5, no trochę kiepskie staty. Przyznam, trochę kiepskie. Tu może niezbyt to będą piękne statystyki, ale ja się bardzo dobrze bawię. Spróbuję sobie kloaka użyć. Coś miałem spadka FPS-ów do 30. Teraz jest 35, 39. Aż no. Ej, lol. Dobra, muszę sobie przeładować. Schować się. Włączyć kloaka. Teraz tego gostka spróbuję zabić. Proszę, wychyl się. Aż no. A, tu się czołga. Tu się gościu czołga. To ja dla tych czołgających mam prezent. Granat. Wow, już wykryty przez wroga? Czy kogoś ja... Wow, <laughs> też cię widziałem. No przyznam, szybko mnie zdjął. Miał lepszą pozycję do strzału zdecydowanie niż ja. Niestety to jest gra taktyczna, muszę się do tego przyzwyczaić. Więc, moi drodzy widzowie, to byłoby na tyle. Więc raz, dwa, trzy, Morwin patrzy. Przegraliśmy ten mecz po raz kolejny. Drugi już przegrany mój mecz będzie na kanale. Nieważne, ale ja się bardzo dobrze bawiłem. Mam nadzieję, że wy też się dobrze bawiliście. Jeśli tak, to nie zapomnijcie ocenić filmu, zostawić łapki w górę. Poziom drugi mojej snajperki. Bardzo się cieszę z tego powodu, bardzo się cieszę. Może jakieś nowe fajne achievementy się odblokowały na nią. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, api downloadujcie, komentujcie i pa pa!